Ważna rzecz. Jeśli kiedykolwiek w lesie będziecie, zobaczycie małego zajączka, małą sarenkę, małego jelonka, małego dzika, nie podchodzić, broń Boże, dotykać.
Nie dotykać. Ja wiem dlaczego.
Obok, to super, że wiesz, zaraz jeszcze o tym powiesz.
Ja też wiem.
Ten jeleń malutki leżał, obok niego przeleciał wilk i on go nawet nie wyczuł. Wiecie dlaczego?
No właśnie, bo my go nie dotknęliśmy. A człowiek najbardziej śmierdzi ze wszystkich tych.
<laughs> No ale są pewne mechanizmy w przypadku, tak jak my się rodzimy, poczekaj chwilę, tak jak my się rodzimy, my potrzebujemy opieki naszych rodziców przez, no, czasami nawet 20 lat, prawda?
Nie.
No, ale generalnie te pierwsze lata do tam rok, 2, 3, 4, 5, to musimy naprawdę długo się skupić, żeby nasze dzieci wychować. W przypadku jeleni, saren również, na początku przez pierwsze dni te ich dzieci nie są na tyle mobilne, czyli nie mają tyle siły i takiej sprawności, żeby uciec na przykład drapieżnikom, więc matka po porodzeniu je wylizuje je tak mocno, że one nie mają zapachu. I matka wtedy je zostawia w jednym miejscu, on się stamtąd nie rusza, mama idzie żerować, idzie, czyli jeść, nabiera pokarmu, wtedy ma mleko i przychodzi go karmić. Przez pierwsze 2 tygodnie te młode jelenie jakby sobie potrafią leżeć w jednym miejscu i wtedy są bezpieczne.
Ja bym tak nie mógł.
To jest niestety, to jest przyroda, natura ma swoje mechanizmy, które się od tysięcy lat ukształtowały i tak jest. Dopiero po 2 tygodniach on nabiera troszeczkę siły i wtedy zdąży za mamą i może uciec. Ale jeśli wy dotkniecie takiego, wystarczy dotknąć, nie musicie go przytulać, nosić, wystarczy go dotknąć i jak przyjdzie mama i poczuje ludzki zapach, to zostawi to mamę.
To go rzuci.
Ponieważ w naturze jest taki mechanizm przetrwania, że mama się tak boi człowieka, ludzi, bo to jest niebezpieczeństwo jej życia, że dla niej niestety będzie korzystniejsze zostawić to dziecko dla własnego bezpieczeństwa i przyszłych pokoleń, bo instynkt przetrwania i przedłużania gatunku jest najważniejszy w przyrodzie, czyli będzie jeszcze mogła urodzić następne dziecko i to jest dla niej ważniejsze niestety niż ten cielak, więc nie dotykajcie, bo dla niego to jest śmierć. Ostatnio jeden chłopak koło Kcyni w Dębogórze wziął takiego właśnie małego jelonka do domu, ktoś mu powiedział, że zrobił źle, odniósł go na miejsce, ale niestety mama wróciła, już go zostawiła. No i on mieszkał koło niego, bo mieszkał blisko lasu i do 2 lat dożył, zaprzyjaźnił się, mieszkał w domu, zjadał wszystkie rośliny, ale był takim jakby przyjacielem, przychodził, chodził do lasu, przychodził i nagle kiedy przyszły 2 lata, kiedy jeleń dojrzał, miał takie poroże pierwsze, przyszło rykowisko, czyli okres godowy jeleni, zaczęły mu hormony mocno dokazywać, znał ludzi i potrafił podejść do ludzi i atakować ludzi. No bo się ich nie bał, ale był silnym zwierzęciem i niestety trzeba było go zastrzelić.
No, sprawa musiała się tak skończyć, bo stwarzał niebezpieczeństwo, więc nie dotykajcie takich zwierząt, jak są małe.
On mógł ugryźć?
No mógł też tam chwycić, ale generalnie jelenie, słuchajcie, nie mają u góry zębów, tylko mają na dole zęby.
One tylko mają na dole.
Tak. I znaczy mają tutaj żuwacze, ale przednich zębów u góry nie mają. Teraz pokażę wam sytuację, którą widziałem raz w życiu. Sytuacja, która oglądałem na filmach w National Geographic, jak przylatują ptaki i pielęgnują inne zwierzęta. Tutaj macie przykład szpaków, które przylatują i pomagają temu jeleniowi. Gdyby nie ruszające się szpaki na tym filmie, to można by powiedzieć, że ten jeleń to jest jakby zdjęcie, on się w ogóle nie rusza. Wiecie, dlaczego się nie rusza?
Żeby nie przepłoszyć.
Tak. To jest taka symbioza, czyli współpraca międzygatunkowa. On doskonale wie, że te ptaki mu pomagają, bo jeleń nie ma tak jak my rąk, że się podrapie wszędzie, dotknie się, może gdzieś tam kopytem się za uchem podrapie, ale generalnie na całym ciele nie ma możliwości, żeby coś się podrapać, więc on wie, że te szpaki sobie rozgarniały to futro i wyciągały mu tak kleszcze, tak zwane pchły jelenie i innego rodzaju jakiekolwiek robaki, które po nim chodzą. I za chwilę patrzcie, z lewej strony przychodzi następny jeleń, który normalnie sobie żeruje, na którym ptaki nie siedzą, a ten cały czas cierpliwie czeka.
A one też jedzą?
Ja tylko raz w życiu to widziałem, udało mi się to nagrać, byłem bardzo szczęśliwy. To się dzieje na pewno w przyrodzie dość często, ale człowiek no nie jest tego częstym świadkiem, więc dla mnie przyrodniczo było to wspaniałe, wspaniałe nagranie. Zobaczcie, jak te szpaki, zobaczcie, ten drugi normalnie żeruje, a ten sobie cały czas czeka, bo wie, że ptaki mu pomagają, tak?
Stoi w miejscu.
Widzicie, jak się dogadują zwierzęta pięknie? A teraz powiem wam historię potężnego jelenia. Był 2015 rok i ja zobaczyłem na łące takiego jelenia. Jest to młody jeleń, jest w wieku tutaj chłopaków tych najstarszych ósmej klasy powiedzmy, bo był młody jeleń, jak jest sylwetka jego taka wyprostowana, głowa do góry, to wiadomo, że to jest młody byk. Im starszy, tym poroże jest większe, głowę ma niżej. Ja wiedziałem, że to jest bardzo młody byk i wiedziałem już, że ma niesamowite poroże, bo ja przez te lata się naoglądałem tych jeleni bardzo dużo, więc wiedziałem, że to jest coś zupełnie innego, niezwykłego. I w 2015 roku widziałem go kilka razy. Nagrywałem go, kilka zdjęć porobiłem i przyszedł rok 2016 i on jeszcze miał większe poroże. To jest ten sam osobnik, później wam powiem, dlaczego to wszystko wiem. A w 2017 roku miał już takie poroże. Był naprawdę niesamowity. Tych odnóg, jak tutaj było 10, to on miał na jednej 14, czyli był ośmiodwudziestakiem. Było to niesamowite poroże. Ja go zacząłem spotykać, nagrywać, tu on jest z łaniami podczas rykowiska i pewnego razu podszedłem do niego, no.
To jest zdjęcie tego jelenia?
Tak, to jest zdjęcie tego jelenia, za chwilę wam pokażę dokładnie poroże. I pewnego razu pojechałem na rykowisko sprawdzić trochę wcześniej fotopułapki i była godzina już 16, te jelenie ryczą zazwyczaj trochę później, ale ten już ryczał, ponieważ jakiś młodszy byk chciał mu odebrać samicę i ja do niego, słuchajcie, 2 godziny się czołgałem. Udało mi się na 8 metrów do niego podejść. On sobie leżał w takich naprawdę dzikim terenie zakrzaczonym. Miałem dobry wiatr, on ciągle ryczał, tamten drugi mu odpowiadał, a on sobie jeszcze tak spokojnie, bo to stary byk był, czy starszy, tam 6-7 lat miał wtedy. Ale w pewnym momencie ten wiatr zaczął wiatr trochę się kręcić, on mnie poczuł, on wstał, zaryczał i no niestety uciekł. O, tu jest jeszcze on. Ale już wiedziałem dokładnie, w którym on miejscu przychodzi, więc prawie całą noc nie spałem. Wcześniej pojechałem do lasu i usiadłem na jednej polanie blisko, zobaczyłem sobie, jaki mam wiatr i nagle słyszę z lewej strony ryk. Więc chwyciłem tą muszlę, zaryczałem tylko raz, delikatnie, nie za mocno, żeby go nie wystraszyć i on mi wyszedł na łąkę. To jest właśnie ten jeleń, a tu jest właśnie to poroże.
To jest to zdjęcie. To jest jego?
To jest poroże, tak, tego jelenia.
A skąd on wziął? Skąd on wziął?
Zaraz wszystko wam opowiem.
On zrzucił to.
Słuchajcie, to jest naprawdę niesamowite, to jest bardzo rzadkość, żeby tyle odnóży taką wagę miał jeleń.
Mogę ja przeliczyć?
Możesz sobie przeliczyć, za chwilę sobie, później możecie sobie...
15. 14.
Teraz zobaczcie, jaki ciężar nosi jeleń na głowie.
A ile około to waży?
Do 4 kg ponad.
Ile?
Więc ma co nosić. I słuchajcie, ja byłem po tylu latach zafascynowany.
On ma 13 rogów.
No to 13 akurat, ten drugi ma więcej. Byłem tak zachwycony tym jeleniem, tą historią, że postanowiłem szukać tego jelenia po całym prawie naszym regionie. Wszystkie lasy przejeżdżałem w okresie, kiedy są te zrzuty, z nadzieją, że znajdę te zrzuty. Niestety nie znalazłem, ale w lutym dostałem taką wiadomość. Witam serdecznie, dodałem pana do grupy zrzuty jeleni. Ktoś wystawił tykę 6,20, 100% od pana byka. Gość ma znajomych na Facebooku z Gołańczy. Waga 3,97. I właśnie to jest ten gość, to był Kamil, który znalazł jedną stronę. Ja do niego od razu napisałem i ja napisałem cześć, mówię, słuchaj, ty znalazłeś takie poroże, wiecie co mi odpisał? Nie napisał ani cześć, co słychać, tylko napisał, nie jest na sprzedaż. Od razu, nie? Ja mówię, no dobra, ale ja mówię, słuchaj, ja nie po to pytam, ja mówię, fotografuję tego jelenia. Mówię, a to ja pana znam, pana obserwuję, bo też jest fanatykiem zwierząt i jeleni, on mnie znał z Facebooka. I ja zadzwoniłem do niego, umówiłem się i on powiedział, że drugą stronę znalazł rolnik, to jest ten tutaj u góry, rolnik na polu. Zobaczcie, jeszcze był mróz, przymrozek, znalazł dwie, ale to jest od innego jelenia. A to jest od tamtego, co trzymał Kamil. Na szczęście znalazły je dwie osoby. Dla mnie na szczęście, słucham.
Ile to kosztuje?
Też zaraz o tym powiem.
Kilo dużo kosztuje wiele.
No dzisiaj kilo poroża kosztuje około 100 zł. Ale wiecie, dla mnie to poroże miało zupełnie inną wartość. Ja tego jelenia obserwowałem przez lata, marzyło mi się to poroże. I ja pojechałem do tego Kamila, do tego Marka, się spotkaliśmy, ale ja widziałem u nich fascynację, bo jak ktoś znajdzie coś takiego, to jest znalezisko raz na całe życie. I oni generalnie, ja nawet nie zapytałem, czy chcą to sprzedać, bo wiedziałem, że w tym okresie, jak oni to znaleźli, to na pewno mi tego nie sprzedadzą. Bo byli tak zachwyceni tym porożem, że wiedziałem, że nie mam szans. Więc poczekałem sobie miesiąc czasu, zabrałem sobie wszystkie poroże, które miałem zebrane przez lata. Miałem takiego jelenia z drewnianą czaszką, wielkim też porożem, nie takim, ale też wielkim, jakąś fotopułapkę starą, lornetkę i pojechałem do nich prosić ich o sprzedaż. Ten Marek, ten rolnik, który znalazł na polu, od razu...
Jeszcze kota widać.
Słucham?
Kota tam widać.
No może kot. Od razu się zgodził, dostał tą czaszkę z jeleniem, fotopułapkę i lornetkę. To była wartość około 2000 zł. 2000 zł. A do drugiego chłopaka pojechałem z porożem, który zbierałem przez lata o wartości 3000 zł i 3 godziny namawiałem go, żeby mi sprzedał. Dopiero po 3 godzinach się zgodził. Długo to trwało, bo też tam był jego kuzyn, który był tam, skupiał poroża i go namawiał, żeby nie sprzedawał, no ale w końcu jak ja ostatniego takie wielkie poroże, prawie blisko, może nie takiej formie, ale też takie ciężkie mu dałem, dopiero mi sprzedał. To kosztowało mnie 5000, słuchajcie, bardzo dużo pieniędzy, ale ja tego nie żałuję, ponieważ to jest dla mnie niesamowita pamiątka. Historia tego jelenia była bardzo ciekawa. Zresztą są filmy na YouTubie. Ja dzisiaj tego filmu nie będę wam puszczał, bo za długo by to trwało, ale jak macie ochotę, historia potężnego jelenia. Powiem wam szczerze, nikt takiego filmu jeszcze nie zrobił, przynajmniej w Polsce. O takim jeleniu. I tyle zdjęć, tyle historii. Ja obiecałem tym chłopakom, że wiedzą, gdzie ten jeleń już ma swoje ostoje, bo ja go nie znalazłem. Ten jeleń przychodził spod Margonina do Kcyni, 30 kilometrów. Ja też w tym lesie tam byłem, ale nie znalazłem tego poroża. I postanowiłem spać miesiąc w lesie, w okresie w maju, kiedy to poroże rośnie, i nagrywać tego jelenia. Tu zobaczcie, jak to poroże rośnie, to nie widać, który to jest jeleń. No bo to, o, tu mam młodego byka, który jeszcze nie zrzucił.